Kroniki przystojnych samurajów to manga, po której nie spodziewałam się wiele i mnie pod tym względem nie zawiodła. Manga opowiada o dziewczynie, która w ramach nagrody za zdobycie wymarzonej pracy zorganizowała sobie wycieczkę do Kyoto. Dziewczyna nazywa się Mai i ma zostać projektantką mody. W Kyoto w trakcie zwiedzania trafia na dziwnego mężczyznę, który stoi obok pamiątkowej tablicy. Kiedy tam stoją, w tablicę trafia piorun, tworząc anomalię, która przenosi ich w przeszłość o około 500 lat. Dziewczyna przenosi się w czasie i trafia tam na obcego, acz przystojnego mężczyznę, który znajduje się w płonącym budynku. Wyprowadza go, ratując mu życie. Trafia tak, jak się okazuje, na Nobunagę Odę, czyli jednego ze zjednoczycieli Japonii i ważną postać historyczną, która miała tego dnia zginąć. Oczywiście Oda nie wygląda jak w tamtych czasach samurajowie, tylko jest typowym bishonenem. Zresztą tak samo jak reszta historycznych postaci występujących w tej mandze. Inni samurajowie, którzy nie są ważni, oczywiście nie są już przystojniakami. Dziewczyna zostaje uznana za szczęśliwy talizman i zabrana do zamku przez Odę. W międzyczasie dowiaduje się od mężczyzny, z którym została przeniesiona, że za 3 miesiące będzie mogła wrócić do swoich czasów, o ile będzie wtedy w Kyoto. Nobunaga wierzy jej, gdy opowiada mu, skąd się wzięła, ale stawia jej warunek, aby być wtedy w Kyoto, musi wygrać z nim w grę w Go. Nie jest to łatwe, a co się dzieje, kiedy przegrywa? Domyślcie się sami. Nie, bez przesady, nie w tej mandze. Nie ma tu żadnych scen 18+, jak to miało miejsce na przykład w grze Otome. Wszystko jest tutaj grzeczne i słodziutkie. Rozśmieszył mnie jeden z samurajów chodzący z jelonkiem jako swoją racją żywnościową. Przypominało mi to psa z anime Excel Saga. Nie oszukujmy się, cała ta manga jest tylko po to, by pooglądać sobie przystojnych samurajów. Wszystko, co się dzieje, jest często dość mocno wymuszone, aby tylko posunąć akcję do przodu. Plus śliczna kreska, ładni panowie, cała reszta meh. Jak dla mnie nie ma tu nic ciekawego, manga jest po prostu słaba. Jeżeli chodzi o wydanie, manga ma powiększony format, jest dosyć krótka i nie ma tutaj żadnych kolorowych stron. Ja nie polecam. Wyobraźcie sobie historię w tym stylu, ale w naszych realiach. Przenosicie się w czasie, a tam zawisza czarny jako bishonen. Brzmi głupio? I tak jest. I taka sama jest ta manga. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o tym tytule. Dzięki, cześć!